Akademia Emitera.
Witam w nowej serii Akademia Emitera. Dzisiaj pokażę Wam, jak spiąć falownik MAP0 Smart Guard wyposażony w EMMĘ z magazynem energii Luna 2000. Pokażemy Wam, jak zarobić wszystkie wtyczki komunikacyjne, gdzie wpiąć AC i jak to wszystko ze sobą połączyć i skonfigurować. Zaczynamy od naszej Luny. Aby połączyć ją komunikacyjnie z falownikiem, wykorzystamy kostkę, która jest w zestawie, a na tej kostce pin drugi, trzeci, czwarty oraz piąty. Schemat jest tutaj. Według instrukcji wykorzystujemy kolory biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-brązowy oraz brązowy. Po wpięciu kostki komunikacyjnej zarabiamy przewody DC z łączkami, które również są w zestawie i wpinamy je w odpowiednie miejsca. Następnie przechodzimy do falownika MAP0. Aby sfinalizować połączenie magazynu z falownikiem, zarabiamy złącze RJ45 według standardu B i wpinamy pod odpowiedni wtyk. Następnie drugą część przewodu, którą wpinaliśmy do magazynu, zarobimy wtyczkami, które też były w zestawie i wpinamy je w odpowiednie miejsce. Kolejno zdejmujemy izolację z kabla na długość zalecaną przez producenta i zgodnie z opisem na wtyczce AC podłączamy przewody. Przedostatni etap, czyli zarobienie przewodów DC, które schodzą z dachu i wpięcie ich w odpowiednie miejsce. Ostatnim krokiem będzie przygotowanie wtyczki komunikacyjnej pod podłączenie ze Smart Guardem. Będziemy wykorzystywać pin 3, 5, 7 oraz 9, tak jak na schemacie. Montaż kończymy wisienką na torcie, czyli połączeniem komunikacyjnym falownika MAP0 ze Smart Guardem. Wykorzystujemy do tego kostkę komunikacyjną, która jest w zestawie i piny 1, 2, 3, 4. Podłączenie powinno wyglądać tak jak na schemacie. Za pomocą wyjścia backup możemy zasilić wszystkie odbiorniki w naszym domu, nie przekraczając 63 A. Jeżeli będziemy przekraczać te 63 A, to należy wykorzystać złącze non-backup load i wyciągnąć te urządzenia poza zasilanie awaryjne Smart Guarda. Będzie nam do tego potrzebny dodatkowy licznik. Należy pamiętać o tym, że jeżeli wykorzystujemy Smart Guarda z falownikami serii MAP0, to do jednego gniazda odbiornika podtrzymywania możemy podłączyć odbiorniki jednofazowe oraz odbiorniki trójfazowe. Natomiast jeżeli używamy falowników M1 lub MB0, możemy podłączyć wyłącznie odbiorniki jednofazowe. Wszystkie odbiorniki trójfazowe muszą być podłączone do gniazd odbiorników niepodtrzymywanych, czyli do złącza non-backup load. Uruchamiamy cały system i przechodzimy do konfiguracji. Po zalogowaniu się do aplikacji Fusion Solar wyłączamy Wi-Fi oraz dane komórkowe. Przechodzimy do zakładki usługi, przekazywanie urządzenia do eksploatacji, klikamy OK. Wybieramy sieć naszego urządzenia. Hasło do tej sieci będzie podane na przodzie urządzenia.
Logujemy się do urządzenia. Zostaniemy poproszeni o stworzenie hasła składającego się z 8 znaków. Po stworzeniu hasła możemy zalogować się do urządzenia. Następnie przechodzimy do szybkich ustawień. Wybieramy kraj i region Polska. Wybieramy odpowiednią strefę czasową. Połączenie z routerem. My łączymy się za pomocą Wi-Fi. Wybieramy sieć, wpisujemy hasło. Tutaj widzimy wszystkie połączone urządzenia. Wybieramy odpowiedni kod sieci. Wybieramy prąd znamionowy głównego wyłącznika. Gdy urządzenie EMMA wykryje, że rzeczywisty prąd przekracza ustawioną wartość, ogranicza moc pobieraną z sieci i wyłącza obciążenia według priorytetu poboru mocy w kolejności rosnącej, aż rzeczywisty prąd spadnie poniżej wartości ustawionej w aplikacji. Wybieramy rodzaj pomiaru, który wykorzystujemy w instalacji. My wykorzystujemy wbudowany pomiar w EMMie. Można wykorzystać również przekładniki. Ustawiamy połączenie z Fusion Solar. Sprawdzamy, czy wszystko się powiodło. Kończymy konfigurację.
Akademia Emitera.